Cześć, to jest kanał Komentuję po swojemu. W tym filmie czas na przegląd walut na przyszły tydzień. Pozakończyły nam się w piątek tygodniówki, także zobaczmy, co tam się dzieje na wykresach. Na wstępie jeszcze chcę zaznaczyć, że ja nie jestem żadnym doradcą finansowym, inwestycyjnym i tak dalej. Wszystko, co mówię, jest to, jest tylko to, jest to tylko moje <clears throat> prywatne zdanie i nie należy się nim sugerować w żaden sposób. Także lecimy euro-dolar. Tygodniówka zakończona na mm, zielono. Dosyć dużą taką świecą, nazwijmy ją świecą pokrywającą, natomiast wejdźmy sobie od razu w środek, na dniówkę. Widzimy, że wyszliśmy ponownie z tej tutaj długiej trendlinii i odbiliśmy się od poziomu jeden zero jedenaście, czyli tego poziomu, o którym, który już tutaj mamy zaznaczony. Nie weszliśmy z powrotem tutaj do tego zakresu, zakresu cenowego między jeden zero jedenaście jeden zero dwadzieścia siedem. Co chciałbym zobaczyć w przyszłym tygodniu? Jeżeli mielibyśmy stworzyć sobie dalej potencjał na takie wyjście, kontynuowanie tego ruchu w górę i, i, i zanegowanie tego, powiedzmy, spadku poniżej tutaj parytet euro, euro-dolara, to nie chciałbym zobaczyć spadku już poniżej jedynki. Chciałbym, żebyśmy tutaj albo zaczęli się konsolidować między jedynką a jeden zero jedenaście, albo po prostu weszli tutaj w ten zakres cenowy. Nie wiem, czy to będzie słychać na filmie, ale karetka mi tu jedzie pod oknem. Ewentualnie wejście w ten zakres cenowy między zero, jeden zero jedenaście, jeden zero dwadzieścia, no właściwie tutaj jeden zero trzydzieści i tutaj utworzenie takiego jakby wyższego, wyższego dołka od tego, takiego można to nazwać też odwróconą głowę z ramionami, ramię, głowa i drugie ramię, natomiast jest to, jest to scenariusz na kolejne, powiedzmy, dwa tygodnie. No chyba, żebyśmy zaczęli nagle przebijać tutaj, łamać te opory jak zapałki, no to już inna sprawa, ale to, to, to jest, to jest agresywniejsza, agresywniejsza sprawa. Eee, Okej. U S D P L N. Tygodniówka. Świeca na czerwono, tutaj jak dla mnie zatwierdziliśmy ten podwójny szczyt. Także dla mnie aktualnie dążymy sobie, przechodzę na dniówkę w tym momencie, aktualnie dążymy sobie na spokojnie tutaj w tym kanale, nawet przejdę sobie do czwórkę. Dążymy sobie tutaj do tej dolnej trendlinii żółtej, już ją oddalę, mam na myśli tą trendlinię. No i chciałbym zobaczyć tutaj po prostu spadek do tej trendlinii, natomiast jeżeli mielibyśmy zanegować i znowu zacząć wychodzić, to po pierwsze przebicie tego tutaj kanału, a najlepiej wyjście powyżej, z powrotem powyżej ten opór cztery siedemdziesiąt. Także tak bym to widział, jeżeli chodzi o U S D P L N. Euro do złotówki.
Tygodniówka tutaj, tutaj się nie będę za bardzo rozwodził, od razu przechodzę na dniówkę, ponieważ dalej sobie tutaj powolutku kroczymy po górnej krawędzi tego kanału spadkowego i tutaj albo chciałbym zobaczyć podwójne, podwójne dno, jeżeli mielibyśmy rosnąć, razem tutaj ze sprawdzeniem jeszcze raz tutaj dwusetka, dwusetka jest, nie wiem czy ją widać, natomiast ewentualnie po prostu wybicie tutaj tego, tej takiej jakby flagi do góry razem z, z poziomem cztery siedemdziesiąt trzy. Natomiast jeżeli chodzi o potencjał spadkowy, to w pierwszej kolejności wejście tutaj do tego zakresu zaznaczonego cenowego między cztery sześćdziesiąt dwa a cztery sześćdziesiąt sześć. Ok, frank do złotówki, tygodniówka. Dla mnie to jest no troszeczkę może sprawa podobna do, do dolara, ponieważ dla mnie jest tutaj zatwierdzone, zatwierdzony podwójny szczyt, a sama ta świec, świecz, świeca tygodniowa jest dla mnie takim retestem tego wybicia tutaj. Tutaj mieliśmy cenę, powiedzmy taki tworzy nam się trójkąt prostokątny, tutaj wybicie, dotknięcie jeszcze sprawdzenie pięciu, poziomu pięciu złotych za, za franka. Natomiast tutaj widzę zbicie tej ceny, reakcja podażowa, wybicie tutaj tego, tej trendlinii żółtej i teraz dla mnie jest to sprawdzenie tej trendlinii od drugiej strony, retest, co w dalszej perspektywie dla mnie zwiastuje bardziej potencjał spadkowy. W tym momencie dla mnie odwrócenie tego potencjału spadkowego w pierwszej kolejności wyjście dopiero powyżej cztery dziewięćdziesiąt trzy, czyli wyjście z tego zaznaczonego zakresu już, a najlepiej do wyjścia i zatwierdzenie się powyżej, powyżej piątki i tutaj konsolidacja w tym, w tym zakresie zaznaczonym. Natomiast to jest albo dalszy termin, albo jakieś tutaj agresywniejsze, agresywniejsze wyjście. Ok, rubel, tygodniówka. Nad rublem też się nie będę rozwodził, ponieważ rubel sobie tutaj chodzi w bardzo wąskim zakresie. Tutaj spadki z tego zakresu rubla, mam na myśli zakres między zero zero szesnaście a zero zero siedemnaście, to jest wyjście poniżej, wejście w ten zakres cenowy tutaj jest zaznaczone na zielono, natomiast potencjalne wzrosty, wyjście dopiero i zatwierdzenie się powyżej zero zero siedemnaście. Także tak to widzę. Co zrobić w przyszłym tygodniu, nie mam pojęcia, to jest aktualnie w tym, w tym zakresie cenowym szesnaście siedemnaście to jest, to jest po prostu loteria i tutaj nie ma, nie ma po prostu się nad czym, nad czym rozwodzić. I teraz yuan.
Yuan bardzo fajnie, bo nam się tutaj wbił idealnie knotem w ten zaznaczony zakres, który żeśmy sobie zaznaczali już chyba jeszcze przed tym przebiciem, także bardzo fajnie to weszło. Na początku knotem żeśmy się odbili jeszcze w poprzednim tygodniu od górnej krawędzi tego zakresu, teraz knotem zeszliśmy na, idealnie na drugą krawędź, na dolną krawędź tego zakresu, także tutaj jestem, jestem z siebie dumny, nie będę, nie będę ukrywał. I jaki dalszy plan na tego, na tego juana? No ja bym chciał zobaczyć, żeby on się tutaj właśnie w tym zakresie zielonym troszeczkę pokonsolidował. Natomiast tutaj, nie wiem, możemy sobie, to jest troszeczkę, troszeczkę dla mnie na siłę, ale możemy sobie zaznaczyć taką trendlinię, potencjalne wyjście, powrót tutaj, ewentualnie jeszcze raz testowanie tutaj tego poziomu zero sto czterdzieści pięć. Natomiast yy, ja nie będę przywiązywał wielkiej wagi do tego, do tej trendlinii wyrysowanej, bo, yy, bo nie ma sensu. Teraz yy, zobaczymy, jak cena tutaj zadziała w tym zakresie cenowym. Potencjalne wyjście w dół to są dalsze spadki. Na <clears throat> tutaj widzimy, że jest jakieś wsparcie na poziomie zero sto czterdzieści dwa. Jedna reakcja, druga, tutaj od drugiej strony wyjście i trend wzrostowy, także jest to jakiś tam ważny poziom. Natomiast moglibyśmy tu zrobić jeszcze, jeżeli chodzi o jakieś tam potencjalne wzrosty, czy to krótko, czy dłuższoterm-, du-, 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 dalszoterminowe, testując jeszcze raz poziom zero sto czterdzieści siedem, czyli tutaj dolną krawędź tego, tego <clears throat> aktualnie oporu. Natomiast to jest dalsza, dalsza perspektywa, także zobaczymy, co, co cena, cena, cena zrobi. W pierwszej kolejności musielibyśmy wyjść tutaj powyżej poziom tej tutaj mikrokonsolidacji, czyli powyżej zero sto czterdzieści pięć. Ok, i jeszcze korona norweska. Dobra, dla mnie tutaj został zatwierdzony ten, ten poziom jako niższy, jako niższy szczyt, niższy od tego i jest to dla mnie jakiś taki pierwszy sygnał na, na potencjalne odwrócenie tutaj tego trendu wzrostowego. Mam na myśli ten szczyt, dołek, wyższy szczyt, wyższy dołek, wyższy szczyt. Natomiast tutaj zrobiliśmy niższy szczyt i teraz yy, chciałbym zobaczyć w dalszej perspektywie albo tutaj dojście do tego poziomu zero cztery sześć dwa i jakieś takie, powiedzmy tutaj od zakręcenie trendu, ale bardziej bym liczył mimo wszystko jednak na przebicie i ponowny atak, jeszcze raz testowanie poziomu zero cztery cztery pięć. Także zobaczymy, jakby to wyjdzie. Oczywiście to jest wykres tygodniowy, natomiast na dniówce mamy aktualnie, cena jest nad tutaj dwusetką. Zobaczymy, jak, jak na to będzie reagować. Natomiast na, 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 na dniówce również widzimy Szczyt, wyższy szczyt, dołek, wyższy szczyt, niższy dołek, niższy szczyt. Także jest to jakieś też odwrócenie trendu na, na dniówce i teraz ja bym oczekiwał zejścia jeszcze tutaj tego w przyszłym tygodniu, żeby zrobić kolejny niższy dołek, niższy tutaj od, od tego. Także to by było zejście od razu poniżej dwusetki, czyli takie techniczne też wejście w trend spadkowy. I jeszcze sobie zobaczmy tylko na kalendarz na Forex, Forex Factory przyszły tydzień. Tutaj, dobra. Poniedziałek <clears throat> G D P Wielkiej Brytanii, czyli P K B. Natomiast ciekawsze rzeczy nam się dzieją od wtorku, ponieważ tutaj mamy <clears throat> C P I, czyli inflacja konsumencka. Kolejny dzień, środa, mamy w Stanach P P I, czyli inflacja producencka. A w czwartek mamy retaile, czyli trzy dni w sumie z dosyć istotnymi informacjami takimi makroekonomicznymi, więc może tutaj coś, coś ciekawego się zadziać, może coś pobujać, ewentualnie jakieś bardziej znaczące informacje. Zobaczymy, zobaczymy, będziemy to komentować albo na bieżąco w tygodniu jakiś update'ik zrobię, ewentualnie nie, myślę, że zrobię jakiś update'ik powiedzmy koło właśnie czwartku po tych, po tych informacjach. Natomiast na pewno w kolejny weekend jakieś moje tutaj komentarze na kolejny tydzień, także zostawcie lajka, zostawcie suba, jak wam się oczywiście podobało. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć, powodzonka w przyszłym tygodniu.